Cześć, z tej strony Piotr L005, Dogonimy Burzę. Oczywiście kolejne łowy dzisiaj mamy, Robercie, przypomnij, 8 maja?
9 maja, jutro wybory prezydenckie, bardzo ważny dzień dla Polski.
9 maja. Tak, właśnie. Jest godzina 17:31, no i w tym momencie właśnie się udajemy w kierunku Międzyrzecza. Tam podpaliła mała komóreczka. Może pojedziemy dalej na Skwierzynnę, bo tam też w tej chwili strzela. No już też nie mogliśmy się strasznie doczekać na to, co się kurczę dzieje, bo ostatnio pogoda nas po prostu strollowała niesamowicie, więc jedziemy po prostu przed siebie. Mam nadzieję, że coś złowimy. No i oczywiście wszystko zobaczycie na mapce, także w tej chwili widzicie, co się dzieje. Także jedziemy, panowie i panie.
Jesteśmy dosłownie przed Międzyrzeczem. Widzę tutaj stąd tabliczkę Międzyrzecz, czyli wjazd do Międzyrzecza. I obserwujemy sobie komóreczkę. O, ja w ten sposób pokażę. Obserwujemy sobie tamtą komóreczkę. Ona się oddala. To jest pierwszy fakt. Ona słabnie z całą pewnością. Spójrzcie teraz, moi drodzy, na mapę, którą teraz Wam pokazujemy. Zaznaczyłem na niej naszą aktualną pozycję. I teraz spójrzcie sobie tam na komóreczkę. Widać bardzo ładny zarys tej komórki, ale widać również, że pod tą komórką są smugi opadowe, czyli bardzo mocny opad. Sądząc po mapie, można by było twierdzić, że z tego miejsca obserwacyjnego bardzo dużo wyładowań byśmy tam widzieli. Bardzo dużo może nie, bo to nie jest super aktywna jakaś komórka szczególnie. My ich tutaj praktycznie w ogóle nie widzimy i to jest bardzo ważna wskazówka dla łowców burz. Jeśli jesteśmy za komórką i widzimy wyraźny rdzeń opadowy, że on generuje spore opady, to nie ma szans, żebyście przez rdzeń opadowy widzieli inne wyładowania. Jeśli stoicie za komórką i wiecie, że jest bardzo duży opad wewnątrz komórki, to nie zobaczycie ani czoła komórki, ani wyładowań na czole komórki, ewentualnie to, co się znajduje za komórką. To jest bardzo słaba komórka, więc nie generuje wyładowań za sobą, tylko praktycznie przed samym rdzeniem. Dlatego obserwujemy tylko spokojne niebo, bez żadnych wyładowań. Zaraz będziemy analizować sytuację i zobaczymy, czy warto jest starać się ją dogonić i wyprzedzić, tak żebyśmy mogli coś nagrać, czy będziemy czekać na inne komórki.
Jak widzicie, jesteśmy w Międzyrzeczu, a dokładnie rzecz ujmując na jego obrzeżach. Nie będziemy ganiali tej komórki, która jest za nami, nie będziemy jej po prostu ścigać, bo po pierwsze musielibyśmy przebić rdzeń, co jest niebezpieczne, mało efektywne, no i mamy generalnie z tym same złe doświadczenia, co widzicie, no możecie zobaczyć sobie na tym oto filmie. No i przede wszystkim co, mała aktywność elektryczna to jest kolejny aspekt. Kolejna rzecz, która jest moim zdaniem, naszym zdaniem warta uwagi czy zastanowienia się, są burze, które tworzą się w tym momencie już za granicą Niemiec. One zmierzają w tym kierunku. Mamy ponad godzinę czasu, naszym zdaniem, żeby się spokojnie ustawić, zaplanować, co zrobić. No i mam nadzieję, że dzięki temu będziemy mieli doskonałe miejsce do tego, żeby wszystko nagrać, sfilmować, udokumentować i przede wszystkim Wam pokazać. Witajcie ponownie, jesteśmy w tym momencie w drodze do Zielonej Góry, na drodze S3, jest godzina 19:56 dokładnie. Tak jak mówiliśmy wcześniej, czekaliśmy na jakieś tam małe komórki z Niemiec, okazuje się, że wcale taka mała nie jest. Strzela jeszcze całkiem nieźle, więc udajemy Wam się dla Was, dla nas, dla siebie, udajemy się pod palmiarnię w Zielonej Górze, gdzie jest wysoko położone miejsce, gdzie można obserwować to, co się dzieje daleko, podobnie jak u nas pod Jezusem. No i mamy nadzieję, że będziemy widzieli jeszcze tam sporo ciekawych, fajnych rzeczy, które Wam także pokażemy. No i jest godzina 19:50, nawet 7 w tej chwili. Jedziemy, mamy nadzieję, że zdążymy. W tej chwili właśnie burza przekracza, na szczęście przekracza Odrę. Także pokażemy Wam coś jeszcze, mam nadzieję.
Wiemy, że wciąż jesteśmy bardzo daleko od tego, ale to wygląda z daleka jak fantastyczny szelf. I w tamtym kierunku właśnie zmierzamy. Jesteśmy tym razem na jednopasmowym odcinku drogi S3 i zmierzamy prosto na Zieloną Górę, ażeby nagrywać i obserwować to, co właśnie tam przed nami widzimy. Moi drodzy, słuchajcie, bardzo, bardzo dobre newsy. Jak się okazuje, to przeszło przez Odrę, to wcale nie padło.
Widzieliśmy tego pięknego szelfa, którego Wam też pokazywaliśmy. Może na kamerce to nie było aż tak, nie wyglądało to aż tak fantastycznie jak dla naszych oczu. W każdym bądź razie zaraz ustawimy się w bardzo fajnym miejscu w Zielonej Górze. Będzie to palmiarnia, wzgórze w Zielonej Górze. Będziemy mieli piękny widok na całość droga na palmiarnię.
Houston, mamy problem, droga zamknięta. Oho.
To musi znaleźć jakąś drogę, bo palmiarnia to jest jedyny punkt, który w tym miejscu, który w tym momencie przychodzi nam na myśl, bo to jest naprawdę świetne miejsce i zaraz będziemy to wszystko widzieć.
To jakoś można jeszcze
I wygląda na to, że tym razem bardzo mocno zaryzykowaliśmy po raz kolejny i chyba to się opłaci, bo tam ciągle są strzały, to ciągle idzie prosto na nas. Na chwilę tam zaraz za Odrą odbiciowość spadła, ale teraz to wygląda naprawdę nieźle. Zaraz rozstawimy sprzęt i będziemy wszystko dla Was relacjonować. Tak wygląda Piotr, który robi sobie selfie, a teraz trzeba mu oddać głos.
Jesteśmy, słuchajcie, w palmiarni, dokładnie pod palmiarnią w Zielonej Górze. Tam widzicie to wszystko, co się tutaj zaczyna pięknie kroić. Robert już widział parę wyładowań, ja jeszcze niestety nie. No i co, po prostu czekamy, no czekamy, naprawdę czekamy, aż to do nas przyjdzie, aż to zacznie strzelać, aż to będziemy po prostu czuli to wszystko, czekamy.
Tutaj widzicie kamerkę, która sobie nagrywa timelapsa. I to jest taki nasz mały pomysł na dzisiejszy wieczór. Z tego względu, że komórka, którą widzicie tam, generuje oczywiście pięknego szelfa, ale niestety jej aktywność elektryczna spada. Dlatego naszym pomysłem na to nagranie jest piękny timelapse. Mamy nadzieję, że coś z tego wyjdzie, ale my tu jesteśmy, obserwujemy dla Was sytuację i wszystko dla Was relacjonujemy. Jest Piotr, czyli L005.
Zgadza się.
Jest Robert, czyli L034. Oczywiście my się na razie nie żegnamy, my tu ciągle jesteśmy i wszystko dla Was nagrywamy.
To jest ciągle ciężka sytuacja, czy to można nazwać takim szelfem. To nie jest pewnie taki w pełni wykształtowany szelf, ale z całą pewnością taka struktura tutaj nam powstała, więc pod nią na pewno, na pewno będzie bardzo porywisty wiatr. I to, o właśnie, to już zaczynamy czuć bardzo, bardzo porywisty wiatr pod szelfem. Tak jak tutaj widzicie, nie wiem czy po mnie, czy po drzewach, wszędzie dookoła, ale tutaj zaczyna się naprawdę bardzo, bardzo mocny wiatr, także to potwierdza tylko to, że to była faktycznie chmura szelfowa, bo zawsze pod chmurą szelfową mamy takie nagłe, bardzo intensywne podmuchy wiatru. I to właśnie teraz odczuwamy i to właśnie teraz pokazujemy Wam. Tak jak niestety się spodziewaliśmy, komórka, a właściwie aktywność elektryczna tej komórki spadła. Niestety nie poradzimy, że nie nagraliśmy żadnych wyładowań dla Was, ale mamy dla Was wspaniałego timelapsa i właśnie teraz Wam go puszczamy.
A więc, moi drodzy, czas na parę przemyśleń na koniec tego filmu. Jesteśmy naprawdę zmęczeni. Jesteśmy trochę zmoknięci, bardzo przewiani, ale zdecydowanie było warto. Z jednej strony można było pomyśleć, że dzień nieudany, bo byliśmy zarówno na północy w okolicach Międzyrzecza, jak i na południu przy Zielonej Górze. I piorunów za dużo żeśmy nie złapali, to trzeba przyznać. I nie trafialiśmy z tą aktywnością elektryczną komórek. Ale był piękny szelf, był naprawdę piękny szelf. Naprawdę warto to było zobaczyć z dobrego punktu obserwacyjnego, jak całość po prostu na nas nadchodzi. Piękne, naprawdę piękne ujęcia. Cieszymy się z naszego sprzętu, w który się, że tak powiem, doładowaliśmy. On naprawdę dużo, dużo naprawdę dobrego materiału nam dostarcza, dobrej jakości materiału i wszystko to jest dla Was. To jest wszystko dla Was. A żeby być jeszcze bliżej Was, postanowiliśmy uruchomić następny, nie wiem, nazwijmy to sposób kontaktu z Wami. I następne miejsce, w których możecie o nas no, czytać i nas śledzić. Mówię tutaj o naszym blogu www.dogonimyburze.pl. Ta strona właśnie ruszyła i tam zakładamy naszego bloga. Będziemy tam pisać o takich burzowych i okołoburzowych przemyśleniach. Nie będzie to na pewno blog stricte meteorologiczny. Tak, zresztą tam w początkowym wpisie jest napisane, wiedzy meteorologicznej w internecie jest naprawdę mnóstwo. My się skupiamy, jak zresztą też często mówimy w naszych filmach, my się skupiamy na łowieniu burz. Na tym, jakie emocje to dostarcza, i pozytywne, i negatywne, i wszystko to, co jest dookoła tego. My o tym staramy się dla Was pisać. To jest następna forma aktywności. Właśnie się, o, bardzo silny deszcz się zerwał. Jesteśmy z Wami i dla Was gonimy i dogonimy burzę. Jeszcze na pewno nie jeden raz. Wiele będzie komórek aktywnych elektrycznie, które dla Was złapiemy. Dzisiaj był piękny timelapse. Dzisiaj był piękny szelf. Kilka fantastycznych ujęć. I to wszystko jest dla Was. Trzymajcie się, dogonimy burzę.